Hej, hej, w tym filmie chcę powiedzieć o poznawaniu ludzi, szczególnie płci przeciwnej. Tyczy to prawie każdego z nas, a poznawanie płci przeciwnej jest zwykle większym wyzwaniem. Dlaczego warto? Na pewno jest to potencjalnie ogromna możliwość do tego, żeby poznać kogoś, do rozwoju, do tego, żeby może to wprowadzić dużo piękna, dużo, dużo nowych możliwości, doświadczeń. Jest to też zachęta do bycia obecnym, ponieważ poznawanie kogoś, szczególnie takie wyzwanie, kiedy robimy ten krok, zachęca nas do tego, żeby być obecnym, być teraz, być w takim pełnym, jak najpełniejszym zjednaniu. Jest to wyjście poza strefę komfortu i dodatkowo twoja dusza może tego chcieć. Twoja dusza, twoja prawdziwa potrzeba może być tym, że chcesz naprawdę kogoś poznać. Chcesz ekspansji poprzez relacje, poprzez czy to relacja przyjacielska, czy to relacja partnerska, intymna. Wątpliwości, które się zwykle pojawiają, to to, że mogę zostać olany, mogę zostać zignorowany, mogę czuć się źle z tym, że ktoś po raz kolejny mnie olał i może było tego dużo. Pytanie też, dlaczego chcemy poznać? Może to być nasza prawdziwa potrzeba, może to być ucieczka przed emocjami, chęć rozproszenia, żeby nie czuć bólu, samotności. Może to być takie kompulsywne. Jak to wszystko rozwiązać i dlaczego warto, dlaczego ta sytuacja z poznawaniem może być takim dosyć sporym możliwością rozwoju, dodatkowo na samym początku, ponieważ wychodzisz poza strefę komfortu. Jeżeli pozostaniesz miękki, obecny, obserwujący, nie zamrażający się, tylko robisz tyle, ile jesteś w stanie pozostać miękki, obserwujący. Jeżeli widzisz te emocje, ten ból, ten strach przed poznaniem, przed odrzuceniem, to go widzisz, już zdajesz sobie sprawę, że tym nie jesteś. Wracasz do ciała, do obecności, obserwujesz, widzisz, że tym nie jesteś. Więc już możesz zrobić coś ponad, nawet jeżeli czujesz ten ból. Ale jak czujesz ten ból i pozwalasz sobie go czuć, to ładunek tego bólu stopniowo się zmniejsza i następnym razem prawdopodobnie będzie go trochę mniej. Czym jest w ogóle obecność? Obecność, bycie w ciele, bycie świadomym, bycie obecnym, bycie tu i teraz. Kiedy na przykład nasza uwaga idzie całkowicie do myśli, do emocji kompulsywnych, to wracamy do ciała, do oddechu. Ciało jest zawsze teraz, do ciała wewnętrznego. Poprzez ciało wewnętrzne łączymy się tak jakby, możemy mieć kontakt z naszą istotą, ze źródłem, z esencją, z obserwatorem, więc tak jakby obserwator obserwuje sam siebie, świadomo zdaje sobie sprawę z własnego istnienia.
Obecność w ogóle też według kobiet jest to jeden z najatrakcyjniejszych według statystyk aspektów męskich. Dodatkowo obecność, świadomość, to jest taka świadomość rozpoznająca, obserwująca, więc zaczynamy stopniowo wypalać różne traumy, programy, patterny myślowo-emocjonalne, też one są powiązane, myśli z emocjami, zdajemy sobie z nich sprawę. Zdajemy sobie sprawę z tych także nieświadomych wzorców, dlaczego chcę kogoś poznać, czy na przykład tam jest to nieukochane dziecko, które chce dotyku w tym momencie, albo chce uwagi, albo może czasami warto nawet kogoś poprosić, przytul mnie, bo czuję się bardzo źle i samotna i potrzebuję dotyku. I może jak nie ma partnera obok, to może bardziej optymalne jest poprosić kogoś innego, bo przytulić sam siebie, obserwować ten ból. A czasami może jest partner obok i ten partner może też wesprzeć cię w tym, żebyś spojrzał na ten ból, a może cię nawet przytulić i wesprzeć, żebyś to zrobił, ale on cię nie uratuje, on cię nie ocali od niego, on cię nie zbawi. Musi spojrzeć na ten ból. Możesz się rozpraszać bez końca, możesz uciekać przed nim w relacje, w cokolwiek, w używki, w telewizję, w różnego rodzaju rozpraszacze, w scrollowanie telefonu. Ale musimy na ten ból spojrzeć. Więc kiedy jesteśmy obecni, jesteśmy świadomi, to to wszystko się zaczyna transformować, rozpuszczać, zdajemy sobie sprawę z prawdziwych potrzeb. Dlaczego do czegoś chcemy, dlaczego nie. Te wątpliwości, że mogę zostać olanym, okej, mogę zostać olanym, emocje wyjdą, jest to dla mnie jeszcze dobra okazja, żeby to zrobić. Żeby się z nimi skonfrontować i je rozpuścić, żeby być wolnym, żeby realizować to, czego chcę, bo być może moja dusza chce w ten sposób ekspansji, a być może w danym momencie nie, właśnie w danym momencie być może potrzebuję ciszy i pozostać samemu, ale tak nie mogę ze sobą wytrzymać, że chcę gdzieś po prostu iść i się rozproszyć, więc to jest cały czas taka, warto to rozpoznawać, być świadomym, porzucić też poczucie winy, rozpoznać je, okej. Poczucie winy, tym nie jestem także. I nie podtrzymywać tego, czy na przykład poznaję za dużo kobiet, za mało kobiet, czy powinienem. Czasami jest dla ciebie właściwe i to jest indywidualne, pozostać samemu, czasami z ludźmi. Czasami może zrobiłeś coś nieświadomie i czasami może nawet będziesz robił, ale jeżeli podtrzymujesz poczucie winy, to utykasz jeszcze bardziej na tym nieświadomym poziomie, na poziomie właśnie tych struktur mentalno-emocjonalnych, zamiast być obecnym, być świadomym i wtedy jeszcze, jeżeli jesteśmy świadomi, obecni i świadomi też energii, również seksualnej, która też pobudza umysł, i jesteśmy świadomi umysłem, nie wchodzimy w fantazjowanie, wizualizację i tak dalej.
Jeżeli świadomie potrafimy pozostać, obserwować umysł, być teraz, nie rozpraszać się, nie iść całkowicie do umysłu, nie zatrzymywać tej energii tylko na poziomie sakralnym. Możemy, jeżeli chcemy, ale czy to jest świadomy wybór, czy możemy ją pokierować, możemy, więc jeżeli jesteśmy obecni, także świadomi energii, umysłu, tu i teraz, mamy to świadomość obserwującą tego obserwatora, to taka najbardziej zjednana perspektywa może się pojawić. To, co jest najbardziej takie zjednane w tym momencie, w takim flow uniwersum. I być może, jeżeli naszą intencją jest kogoś poznać, a może jeszcze dodatkowo robimy praktyki, bo to, kim jesteśmy, i z tego wypływają nasze potrzeby, nasze prawdziwe pragnienia, możemy je dodatkowo wzmacniać poprzez wizualizację, poprzez czucie się, jakbyśmy już to mieli. Czuj, jakbyś to już miał, a będzie ci to dane. Jak to jeden z mistrzów powiedział. Więc kiedy pozwalamy sobie, kiedy czujemy, jakbyśmy już to mieli, wzmacniamy to poczuciem, okej, jak mi się czuł, jak chcę się czuć w tej sytuacji, na przykład powiedzmy, chcę być bogaty, jakie jest tam uczucie, czuję to, chcę być w relacji, jak chcę się czuć w tej relacji, czuję to. I być może wtedy nastrajasz się podświadomie, na co zwracać uwagę, na co skupić uwagę, być może coś zaplanować, ponieważ nadal możemy używać umysłu w tej obecności, ale nie jest to kompulsywne myślenie. Jest obecne używanie umysłu i czasami skupienie się na czymś, żeby używając umysłu. I kiedy się tak nastrajamy, to będzie dla nas, może być dla nas wsparciem, przypomnieniem. Przypomnieniem w danym momencie, okej, skup się na właściwej perspektywie, na swojej perspektywie, na obecności, na tym, kim jesteś, ponieważ to jest jakby wzmocnienie efektu tego, kim jesteś. To jest dostrojenie się na jakby poziomie ciała, umysłu. To się dzieje automatycznie, kiedy jesteś, ale możesz to potęgować poprzez szczególnie warto rozpoznać to, czego naprawdę chcesz i to wzmacniać.
W tym właśnie zjednaniu. Więc rozpoznajemy te potrzeby, rozpuszczamy. Jeszcze chcę powiedzieć o takim ruchu pułapowcy, którzy uczą się, jak podrywać kobiety. Oni to robią w sposób często taki bardzo egoistyczny, manipulancki, na przykład poniżanie kobiety, żeby zwiększyć w jej oczach swój status, dawanie jej przeciwieństwa komplementów. I na to mogą lecieć takie kobiety, które również nie są świadome i nie wiedzą tego, czego chcą i kim są. I pytanie, czy tego chcesz? Czy z taką kobietą chcesz się łączyć? W ogóle jak chcesz się łączyć? Chcesz relacji krótkotrwałych, dłuższych? I na to możesz sobie odpowiedzieć poprzez to świadomość rozpoznającą, badanie siebie, doświadczanie. Nie poprzez... Czasami nie będziesz wiedział, czego chcesz, ale jeżeli słuchasz siebie, to możesz coraz bardziej poprzez doświadczenia, poprzez wątpliwości rozpoznawać to i za tym głosem i wzrastać, a nie na poziomie umysłu powtarzać coś, co inny pułapowiec powiedział, manipulancko dezintegrując siebie i na wielu poziomach i też jakby w taki egoistyczny sposób tworzyć relacje, tak naprawdę być w tym braku, być w tej nieświadomości, nie integrować, nie rozpuszczać. A jeżeli jesteśmy w braku nieświadomości, co przyciągamy? Prawdopodobnie jeszcze więcej braku, jeszcze więcej nieudanych prób, relacji, osób, które rezonują z tym, więc czym bardziej jesteśmy w tej pełni zjednaniu, tym też lepsze rzeczy przyciągamy. A kiedy jesteśmy, kiedy wzrastamy, kiedy jesteśmy obecni, kiedy rozpuszczamy te emocje, nasza energia rośnie. Pozdrowienia i odwagi w poznawaniu. Jeżeli jest to w twoim flow i ty to wiesz, kiedy jest twoje flow, kiedy jest twoja cisza, kiedy jest twoje rozpoznanie. Jeśli nie wiesz, to jesteś na drodze do tego. I jesteś na tej drodze, ponieważ oglądasz ten film. Wspaniałego, wspaniałego dnia. Pozdrówki, cześć.